siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Armia Czerwona wkroczyła na teren Rzeczypospolitej Polskiej, realizując ustalenia zawarte w tajnym protokole aktu Ribbentrop-Mołotow. Konsekwencją sojuszu dwóch totalitaryzmów był rozbiór Polski. W sowieckiej niewoli znalazło się około dwieście pięćdziesiąt tysięcy polskich jeńców, w tym ponad dziesięć tysięcy oficerów. Na początku października tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku władze sowieckie podjęły decyzję o utworzeniu dwóch obozów oficerskich w Starobielsku i Kozielsku oraz obozu w Ostaszkowie. Wśród uwięzionych była duża grupa oficerów rezerwy reprezentująca elitę polskiej inteligencji. Decyzję o wymordowaniu polskich jeńców z obozów podjęto piątego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku w sowieckim biurze politycznym na podstawie pisma szefa N K W D Berii skierowanego do Stalina. Jako żołnierz i oficer Wojska Polskiego nie mogę pozostawać bezczynnie wobec zbliżającego się dla mojej ojczyzny niebezpieczeństwa. Idę na wojnę. Były to ostatnie słowa wypowiedziane w Tokarni przez kapitana Mieczysława Targowskiego do załogi swojego majątku, przekazując go pod opiekę na czas swojej nieobecności Józefowi Durkowi, miejscowemu gospodarzowi. Pod koniec sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, nie czekając na mobilizację i powołanie, zgłasza się z własnym koniem do służby wojskowej. Ma czterdzieści osiem lat, wojna nie jest mu obca. Brał udział w pierwszej wojnie światowej, w Legionach Polskich oraz w wojnie polsko-bolszewickiej. Dla ojczyzny pozostawia wzorcowe gospodarstwo, które unowocześniał w ciągu dwudziestu lat. Melduje się w najbliższej jednostce w piątym Dywizjonie Taborów w Bochni. czwartego września wyruszają na wojnę. Po siedemnastego września w ramach działań bojowych na terenach zajętych przez Armię Czerwoną i wraz z grupą oficerów dostaje się do radzieckiej niewoli.
Zostaje osadzony w obozie jenieckim w Starobielsku. W obozie tym znajduje się także sąsiad z Krzczonowa, urodzony w tysiąc osiemset osiemdziesiątym siódmym roku, major Błażej Hanuszek, który w latach dwudziestych w rodzinnym Krzczonowie zbudował okazały drewniany dom wraz z zabudowaniami gospodarczymi, w którym planował zamieszkać na emeryturze. trzeciego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego roku rozpoczęto likwidację obozu w Kozielsku, a piątego kwietnia obozu w Ostaszkowie i Starobielsku.
Bo zaczęli nas wywozić, prawda, Ze Starobielska grupami.
Ze Starobielska.
I w tej ostatniej grupie byli ci ludzie, którzy w Griazowcu się spotkali potem. To byli ci jedyni, którzy zostali uratowani. Jedyni, którzy nie zginęli. Ja szalenie zazdrościłem tym, którzy wyjeżdżali. W nocy nas budzili, kto, u, kto mówi o po rumuńsku i kto mówi o, po grecku. Tośmy mieli wyobrażenie, że nas wywożą do Francji. O tym, żeby mieli ich tych wszystkich zamordować, to nie było w ogóle najmniejszego podejrzenia. To dowódca pułku powiedział, że Biereszkow taki był, zazdroszczę panu, bo chciałbym jechać tam, gdzie pan jedzie. Przecież nic nie wiedzieliśmy o tym, co się miało dziać. To było świetnie zorganizowane.
Kiedy jeńcy ze Starobielska docierali do Charkowa, odbierano im płaszcze, pasy, a także walizki. Z dworca zabierano ich do więzienia wewnętrznego N K W D, które znajdowało się przy placu Dzierżyńskiego. Przed egzekucją jeńcom wiązano ręce. Mordu dokonywano w piwnicach więzienia w obecności prokuratora i naczelnika więzienia. Zwłoki przewożono ciężarówkami na teren sanatorium resortu spraw wewnętrznych, znajdującego się około półtorej kilometra od wsi Piatichiatki, gdzie zakopywano je we wcześniej przygotowanych dołach. Kapitan Mieczysław Targowski z Tokarni wraz z majorem Błażejem Hanuszkiem z Krzczonowa podzielili los jeńców, polskich oficerów tego obozu i zostali zamordowani przez N K W D w Charkowie. Spoczywają na cmentarzu w Piatichiatkach.
Z Kozielska cztery tysiące czterysta czterech oficerów przewieziono do Katynia i zamordowano strzałami w tył głowy. trzy tysiące osiemset dziewięćdziesiąt sześć jeńców ze Starobielska zabito w pomieszczeniach N K W D w Charkowie, a ich ciała pogrzebano na przedmieściach miasta. sześć tysięcy dwieście osiemdziesiąt siedem osób z Ostaszkowa rozstrzelano w gmachu N K W D w Kalininie, obecnie Twer, a pochowano w miejscowości Miednoje. Łącznie zamordowano czternaście tysięcy pięćset osiemdziesiąt siedem osób. Wymordowano również około siedem tysięcy trzysta Polaków przebywających w różnych więzieniach na terenach włączonych do Związku Sowieckiego. Na Ukrainie rozstrzelano trzy tysiące czterysta pięć osób, a na Białorusi trzy tysiące osiemset osiemdziesiąt. Przez całe lata propaganda sowiecka i peerelowska twierdziła, że sprawcami zbrodni byli hitlerowcy. Związek Sowiecki do zbrodni katyńskiej przyznał się dopiero trzynastego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Dowódca dywizjonu major Szajkowski ocenia kapitana Mieczysława Targowskiego w opinii służbowej za okres odbywania ćwiczeń w latach trzydziestych. Poczucie honoru i godności osobistej wybitne. Lojalność w służbie wybitna. Szczerość wybitna. Bystrość umysłu bardzo dobra. Inicjatywa bardzo dobra. Zachowanie się w służbie wzorowe. Ideowość bardzo duża. Ocena ogólna bardzo dobry oficer. Za wzorową służbę i waleczność odznaczony był Krzyżem Virtuti Militari piątej klasy, brązowym i srebrnym medalem austriackim Wolności. Po wojnie tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku żona kapitana Targowskiego usunięta została z majątku dworskiego, a ziemia poddana została parcelacji. Zapalmy światło pamięci.